Siemanko, witam was bardzo serdecznie w moim hashtag dziewiątym odcinku z Brawl Stars na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W tym filmiku nagram dla was, jak się poprawnie gra w poradniku z Squeakiem. I zobaczcie, jakiego teraz będziemy mieć nowego zadymiarza. Będę miał oczywiście Hooka. Pojawi się za sześć dni i osiem godzin. Ta premiera tego nowego zadymiarza będzie po prostu niezła, mówię wam. A to wszystko przez tych twórców, twórców, którzy dodali jakiegoś nowego zadymiarza. Tutaj za sto dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy można go kupić. I jeszcze pozdrowię parę moich ulubionych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Mniejszy Melwina, pozdrawiam Mike Oxmal, pozdrawiam Tymek Władz, pozdrawiam Szarka i Podłogę jeden, pozdrawiam Golfa Wulkanowego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz pokażę wam, jakie dzisiaj misje będę wykonywał dla was tym Squeakiem. Zadymę, batalię, knockout i starcie w trybie duo. Dzisiaj tylko cztery misje będę dla was nagrywał, więc zaczynamy. Najpierw zadyma. Gramy przeciwko Tarze, Willow i Kiełowi. Dostaną od nas po dupie. Dobrze, dobrze, Dynamike. No nie. Jak się jeszcze bronią. Nie. No i jeden do zera dla naszych przeciwników. I jest jeden do jednego. No w końcu przebiliśmy się przez ich obronę, bo ileż było można tak czekać i czekać.
Dobrze, dobrze, Willow została pokonana i o to chodzi. Jest! dwa do jednego wygraliśmy. Teraz przechodzimy do batalii. Ten Squeak jest naprawdę niezły, mówię wam. Tę bitwę to dla siebie zachowam. Rzadki, wybieramy sobie jakieś wzmocnienie, czekajcie. Coś muszę mieć do swojego klubu, bo przecież zarobiłem bardzo dużo na moim klubie. Wzmocnienie zadymiarza i takie tam. Dobra, to teraz lecimy do batalii. I może też wygramy. Lecimy. Gramy przeciwko R T, Bonnie i Tikowi. Niech te tam przychodzą powiadomienia, jakie chcą. Ja tu muszę grać. Super. Ej, szkoda gadać. Przynajmniej jednego pokonałem. Ale to i tak za mało. Dobrze, dobrze, przynajmniej dwie eliminacje mamy. Ach, tylko się ruszyłem. To już koniec. Mamy jeden do jednego. Ale w nokaucie już na pewno wygramy. Ci przeciwnicy byli za mocni, to teraz lecimy do nokautu. Czasami wypada trochę oddać cześć rywalowi za to, że z nim przegraliśmy, a jak wygramy, to będzie cool. Gramy przeciwko B, Desperado Poco i Serge'owi. Coś czuję, że będzie ciężko.
No prawie, abym go pokonał. No, mamy tego Desperado Poco. Macie go. Do tego już doszło. Aj, jeden zero dla przeciwników. Teraz musimy odrabiać. Jest, jest i jest. Jest jeden jeden. No to tutaj nie ucierpieliśmy tak za bardzo. Jest dobrze. Jest! Wygraliśmy! dwa do jednego teraz mamy. I ostatnia misja to oczywiście dla was będzie, moi kochani widzowie i, na, i, i najulubieńsi widzowie, to będzie dla was starcie w trybie duo w parze. No to lecimy z tym koksem. Wybaczcie, że tak mało gadam, ale muszę się po prostu skupić na, na tej grze. Komentowanie oszczędzę sobie na dzisiaj. Dopiero innym razem będę komentował, bo już mówiłam, że wiecie, że dobrze gram, ale niestety muszę się skupić na grze. O nie, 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 nie. Czekajcie na mnie. Dobrze, dobrze. Musieliśmy uciekać przed naporem Edgara i innych zadymiarzy.
No, przynajmniej rangę drugą mamy. To i tak, trzy do jednego dzisiaj zaliczamy to spotkanie. Zadaj sześć tysięcy punktów obrażeń i zadanie jest spełnione. Czyli dzisiaj mamy trzy zwycięstwa i jedną porażkę. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z poradnika jak się prawidłowo gra zadymiarzem, tak żeby wygrać, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka.